Cześć. Dzień dobry. Hazbin Hotel Charlie próbuje doprowadzić grzeszników do odkupienia, a jej pierwszym gościem w hotelu odwyku jest nie kto inny, jak ikoniczna gwiazda filmów dla dorosłych i narkoman Angel Dust. W sensie jest ikoniczny dzięki Hazbinowi, nie dzięki swojej twórczości, przynajmniej w naszym świecie. W każdym razie dziś opowiem wam historię człowieka pająka, któremu jednak bliżej w tym wypadku do tego drugiego. Zostawcie łapę i suba po więcej filmów z hellaverse, a ja już nie przedłużam i lecę z tematem. Angel Dust urodził się w Nowym Jorku między 1907 a 1915 rokiem 1 kwietnia. I nie miał na imię Angel, a na nazwisko Dust, jak możecie sobie pomyśleć. Nazwiska nie znamy, ale jego prawdziwe imię to Anthony. Miał dwójkę rodzeństwa, brata imieniem Arachnis i siostrę imieniem Molly. I o ile w przypadku jego siostry wiemy, że było to jej prawdziwe imię, tak w przypadku brata mam pewne wątpliwości, czy to nie jest jego pseudonim, tak samo jak w przypadku Angela. W dodatku bracia, mimo że mają tych samych rodziców, to z siostrą mają wspólnego jedynie ojca. Mają oni włoskie korzenie, a przez to, że pochodzą też z mafijnej rodziny, to najpewniej była to też włoska mafia. Tak samo jak znaczna część z nich, Angel po śmierci wylądował w piekle. Zanim jednak do tego doszło, popadł najpewniej w uzależnienie od narkotyków, to też doprowadziło do jego śmierci. Nie wiadomo jednak, co dokładnie przedawkował, choć istnieje możliwość, że przedawkował nic innego jak fencyklidynę, która powszechniej jest znana pod nazwą PCP lub też właśnie Angel Dust. Jednak obala nam tą teorię fakt, że choć odkryta została w 1926 roku przez Artura Kotza i jego ucznia Paula Merkela, to dopiero w latach 50. XX wieku używano jej gdziekolwiek, a mianowicie jako środka przeciwbólowego. Więc prędzej przedawkował kokainę czy inną marihuanę, choć tego drugiego nie da się technicznie przedawkować w śmiertelnej dawce, to można zawsze dorzucić sobie jeszcze jakąś używkę i zrobić sobie w ten sposób srogą krzywdę. Dlatego, moi drodzy, nigdy nie przesadzajcie z używkami, a w szczególności też nie bierzcie dopalaczy. Wszystko jest dla ludzi, ale jeśli już bierzecie, to trzeba brać z rozsądkiem i umiarem. Anthony po śmierci całkowicie odciął się od swojej mafijnej rodziny, poszedł w całkowicie innym kierunku, rozwijając się w przemyśle pornograficznym. W którymś momencie poznał Valentino, oddał mu swoją duszę i przyjął pseudonim Angel Dust, z którym bardzo się utożsamia. Choć te dwie rzeczy możliwe, że wydarzyły się w odwrotnej kolejności, to jego przywiązanie do jego pseudonimu każe mi sądzić, że nie podpisałby się swoim prawdziwym imieniem na umowie z Valentino. W którymś momencie poznał też szajbuskę Cherry Bomb, z którą uwielbiał robić rozróby w Pentagram City. W międzyczasie wziął udział w hitowym filmie BDSM, co zagwarantowało mu wygraną z Tiffany Titfucker. Później też dostał od Vala świnkę, którą nazwał Fat Nuggets. Teraz omówmy sobie komiks, który no w sumie to raczej nie jest kanoniczny, ale część z wydarzeń tam przedstawionych jakieś przełożenie na rzeczywistość mają. A przynajmniej tą rzeczywistość, w jakiej żyje Angel Dust z pierwszego sezonu.
Jakieś 2 tygodnie przed wydarzeniami z pilotażowego odcinka Charlie i Wagi łapią go na ulicy, próbując go namówić do uczestnictwa w ich projekcie o nazwie Happy Hotel. Ten nie chce nawet uczestniczyć w tym, gdy oferują mu kasę. Dopiero gdy Wagi sugeruje Charlie, by znalazł do tego kogoś innego, bo ten się nie nadaje, ten urażony tą propozycją zgadza się wziąć w ich projekcie udział. Pilotażowego odcinka za bardzo nie muszę wam chyba przedstawiać. Wyszedł w 2019 roku, czyli 5 lat temu, więc raczej powinniście go już znać. W sporym skrócie to od czasu, gdy Angel spotkał Wagi i Charlie, przez większość czasu nie brał używek, ale rozrób sobie nie odmawiał. Jedna z nich została sprezentowana w pilocie, gdy wraz ze swoją przyjaciółką Cherry Bomb walczył z Serpent Shoesem, pretendentem na tytuł włodarza, oraz jego minionami, jajkami. Wszystko to było oczywiście widziane w wiadomościach, gdy Charlie chciała zareklamować tam Happy Hotel, co tylko podkopało jej szansę na sukces tego projektu, bo do tego też momentu był on jedynym rezydentem tego hotelu. Gdy wrócili do hotelu, a Angel dziwił się, o co chodzi z Alastorem, Wagi tłumaczy mu, kim on oraz inni włodarze są. Po wszystkim oczywiście proponuje mu szybki numer, ale Alastor od razu odmawia. Później też widzi potęgę Alastora, gdy ten z łatwością pokonuje Serpent Shoesa. W wideo do piosenki Addict Angel pokazuje się też jako ktoś, kto jest na smyczy Valentino. Przeżywa też swojego rodzaju PTSD i ma pewnego rodzaju małą nadzieję na to, że teraz już hazbin Hotel, bo Alastor zmienił mu nazwę, wypali. W trakcie show jest to rozwijane i dał się on poznać jako ktoś, kto bardzo dużo kołpuje przez branie używek, uciekanie w robotę i dawanie się odurzać losowym gościom w barze. Tak jak większość grzeszników, Angel uważa, że to koniec i skoro wylądował w piekle, to nie ma dla niego żadnej nadziei. Jako część kopu flirtuje też sporo z Huskiem, który o dziwo jest mniej więcej w jego wieku. Husk zmarł w wieku od 60 do 70 paru lat, więc być może i ciałem jest o wiele starszy, ale obaj urodzili się mniej więcej w tym samym momencie. No, Husk może troszeczkę wcześniej. Dodatkowo interesujące jest to, że Vivzie planuje rozwinąć życie romantyczne Angela, co wspomina bodajże na jednym ze swoich wywiadów. Więc nie będę nawet ukrywał, że nielubiany przeze mnie ship Husk x Angel nie jest tak daleki od rzeczywistości. W szóstym odcinku, gdy Charlie i Wagi są na wizytacji w niebie, by przedstawić aniołom koncept Hazbin Hotelu, obserwują oni, jak Angel i reszta załogi hotelu imprezuje w barze. Angel w trakcie tej imprezy, mimo że bierze używki, pokazuje, jak bardzo dużą przeszedł metamorfozę. Dba o przyjaciół, a w dodatku stawił się Valentino, mimo że wie, jakie konsekwencje mogą go czekać na planie w robocie. Kolejna część jego metamorfozy pokazuje się także w trakcie bitwy o hotel, gdy zamiast uciekać, zostaje, by walczyć wraz z przyjaciółmi o swój nowy dom. Pomaga też po bitwie w jego odbudowie i to niestety tyle, ile wiemy o historii Angel Dusta. Ale zostańcie ze mną, bo teraz czas na teorie i ciekawostki. Angel Dust początkowo został stworzony wraz z Arachnisem jako The Spider Brothers. Miał być to film w klimatach noir, O owych braciach, którzy są właściwie takimi mafijnymi demonami. No ale nie wyszło, więc Angel tak sobie trwał w próżni. W międzyczasie poszedł jego redesign, pewnie jeszcze z kilka razy. Został wprowadzony do zoofobii, a tu zaczyna się robić ciekawie. Po pierwsze, Angel Dust miał być w romantycznej relacji z Wagi. Tak wiem, ciężko w to uwierzyć, szczególnie że design Wagi wyglądał zupełnie inaczej od tego, jak wygląda teraz, ale zaufajcie mi, to jest Wagi i w pierwotnych <laughs> draftach Wagi serio miała być grzesznikiem, co daje nam pogląd na to, że Wagi jako grzesznik w pilocie również było kanoniczne. Po prostu poszedł retcon, bo fandom sobie wymyślił taką teorię i vivziepop ją tak jakby przyjęła do kanonu. Podobny retcon poszedł w sprawie śmierci Angela, bo miał go pierwotnie zabić jego brat Arachnis. To było jednak jeszcze za czasów zoofobii. A skoro już do tego dotarliśmy, to w jednym z filmów parę miesięcy temu mówiłem, że Angel był w szkicach do tej serii torturowany przez Adinę, która to jest swojego rodzaju odpowiedniczką Sery w Hazbinie. Tylko ta druga jest taką jakby mniej posraną jej wersją. Adina nie miała żadnych skrupułów, by torturować demony na przeróżne sposoby. To czy Sera też jest taka, jeszcze się okaże, ale mam pewne wątpliwości. Wątpliwości miała też vivziepop co do tego, czy Angel Dust koncepcyjnie nadaje się na ojca. Bo wiecie, pierwotnie miał być on ojcem Cherry Bomb, a nie jej przyjacielem. Vivian ostatecznie zdecydowała, że to nie pasuje do jego postaci, ale aż do 2017 roku Angel był na papierze jej ojcem. Ciekawe, czy jakieś smaczki tego pokroju będą umieszczane w nadchodzących sezonach Hazbin Hotel. By jednak nie przegapić informacji o Hellaverse i innych seriach indie, zapraszam was serdecznie do polajkowania filmu i subskrybowania kanału, a także zachęcam do wsparcia nas poprzez przycisk wesprzyj na stronie kanału. To są nasi aktualni wspierający. Ja jestem Hirayo, a wy oglądacie kanał Katana. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia niebawem. Na razie.